Elon Musk zakłada swoją własną partię polityczną. Aby zwrócić wam wolność, Elon Musk ogłosił, że założył nową partię polityczną, donosi agencja Reutera. Dziś powstaje Partia Amerykańska, aby zwrócić wam wolność, potwierdził w sobotę w serwisie X amerykański miliarder. W stosunku głosów dwa do jeden chcecie nową partię polityczną i będziecie ją mieli, napisał w serwisie X Elon Musk, nawiązując do swojej własnej ankiety przeprowadzonej wśród użytkowników tejże platformy. Jeśli chodzi o doprowadzanie naszego kraju do bankructwa poprzez marnotrawstwo i korupcję, żyjemy w systemie monopartyjnym, a nie w demokracji, ocenił szef Tesli, który jest zagorzałym krytykiem podpisanej w piątek przez prezydenta Donalda Trumpa ustawy budżetowej. Elon Musk ogłasza powstanie nowej partii. Dziś powstaje Partia Amerykańska. Dziś powstaje Partia Amerykańska, aby zwrócić wam wolność, podsumował były doradca amerykańskiego przywódcy. W piątek Musk opublikował sondę, w której zapytał internautów, czy opowiadają się za utworzeniem nowej partii. Dzień Niepodległości to idealny moment, aby zadać sobie pytanie, czy chcesz niezależności od systemu dwupartyjnego, niektórzy powiedzieliby jednopartyjnego, czy powinniśmy utworzyć partię amerykańską. Brzmiał jego wpis. W ankiecie oddano łącznie milion dwieście czterdzieści osiem tysięcy osiemset pięćdziesiąt sześć głosów, z czego sześćdziesiąt pięć przecinek cztery procent opowiedziało się za, a trzydzieści cztery przecinek sześć procent przeciw. W piątek, w Dzień Niepodległości, prezydent U S A podpisał ustawę budżetową ze swoimi obietnicami wyborczymi. One Big Beautiful Bill Act łączy cięcia podatków z cięciami wydatków socjalnych i zwiększeniem wydatków na deportację migrantów. Ustawa przeszła przez obie izby Kongresu minimalną większością głosów pośród szerokiej krytyki nie tylko ze strony opozycji, ale też umiarkowanego i skrajnego skrzydła republikanów. Jedni zgłaszali obawy dotyczące skutków cięć w Medicaid, drudzy odnośnie zwiększenia deficytu. Wśród jej najgłośniejszych krytyków był właśnie Musk, były doradca i sponsor kampanii prezydenta Trumpa. Na początku czerwca doszło do ostrej wymiany zdań między Trumpem a Muskiem, który nazwał prezydencki projekt ustawy budżetowej paskudztwem, poparł wezwanie do jego impeachmentu, a nawet insynuował, że przywódca U S A wspólnie z miliarderem Jeffreyem Epsteinem wykorzystywał nieletnie dziewczęta. Trump z kolei mówił, że jest bardzo rozczarowany swoim byłym bliskim doradcą. Ocenił, że Musk oszalał i zasugerował, że może zakończyć kontrakty zawarte między amerykańskim rządem i firmami Muska. Później Musk napisał, że żałuje niektórych swoich postów o prezydencie, przyznał, że poszły za daleko i według mediów rozmawiał z Trumpem, zanim publicznie wyraził skruchę.